Witajcie, z tej strony Magdalena i zapraszam Was do recenzji anime Chobits. Głównym bohaterem jest osiemnastoletni Hideki, który nie zdał za pierwszym razem na studia. Pragnąc poprawić oceny, przenosi się do Tokio i zapisuje do szkoły przygotowawczej, która ma pomóc mu w dostaniu się na wymarzony kierunek. W przeciwieństwie do wsi, w której mieszkał, wielkie miasto jest pełne persokomów, robotów łudząco podobnych do ludzi, które zastąpiły większość innych maszyn i stały się wiernymi towarzyszami człowieka. Oczywiście Hidekiego nie stać na swojego własnego humanoida, jednak pewnego dnia chłopak znajduje i przygarnia porzuconego persokoma o wyglądzie ślicznej, jasnowłosej dziewczyny. Persokom niczego nie pamięta i jedyne co potrafi powiedzieć to Ci, więc takie właśnie imię nadaje jej Hideki. Od tego momentu chłopak i humanoidalna dziewczyna Ci zaczną prowadzić wspólne, barwne życie. Anime Chobits jest dwudziestoczteroodcinkową adaptacją ośmiotomowej mangi o tym samym tytule, w Polsce wydaną przez J P F. Jest to jeden z flagowych tytułów od CLAMP'a, japońskiej grupy twórczyń mang znanych z takich tytułów jak Cardcaptor Sakura, Kobato, Tsubasa i wiele, wiele innych. Chobits jest romansem z elementami science fiction, dramatu i komedii, który porusza ważne zagadnienia. Czy można pokochać kogoś, kto ma sztucznie wytworzoną duszę? Czy jest różnica między kochaniem człowieka i persokoma? W tej historii oprócz problemów głównych bohaterów poznajemy także rozterki bohaterów drugoplanowych, którzy mają istotny wpływ na fabułę. Ich przeżycia oraz doświadczenia rzutują na zachowanie Hidekiego i jego osobiste przemyślenia. Nie są jedynie tłem dla głównego wątku fabularnego, co jest moim zdaniem wielkim plusem tej serii. Anime pochodzi z roku dwa tysiące drugiego, więc dla jednych kreska będzie ładna, dla innych trochę mniej. Ja osobiście uwielbiam starsze tytuły i to, w jaki sposób je rysowano. Muzyka również jest przyjemna i wprowadza widza w odpowiedni nastrój. Bohaterowie są wyraziści, a zakończenie nie pozostawia po sobie uczucia zawodu, więc jeśli ktoś lubi pozostałe produkcje CLAMP'a, Chobits z pewnością przypadnie mu do gustu. To wszystko w tym odcinku. Dziękuję za oglądanie, zapraszam na Facebooka, Instagrama i Twittera, zachęcam do komentowania oraz subskrypcji i do usłyszenia.